Witajcie! Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami ciekawą informacją dotyczącą instalatora paneli fotowoltaicznych i potężnej kary, na jaką został on ukarany przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów UOKiK. Okazuje się, że UOKiK postawił aż 10 zarzutów wobec Krajowego Projektu Energetycznego firmy zajmującej się instalacją paneli fotowoltaicznych. Urząd nałożył na tę firmę karę w wysokości 5,6 miliona złotych. Dlaczego? Otóż okazało się, że firma pobierała od klientów prawie 2000 złotych za audyt i koncepcję instalacji, nawet jeśli klienci zdecydowali się zrezygnować z usług firmy. To jasno naruszało prawa konsumentów. Prezes UOKiK Tomasz Chróstny wyjaśnił, że po dokładnej analizie umów urząd postawił firmie aż 10 zarzutów naruszania zbiorowych interesów konsumentów. Okazało się, że firma utrudniała konsumentom odstąpienie od umowy ze względu na dodatkowe koszty, które musieliby ponieść. Opłaty pobierane przez firmę były bezprawne, dlatego UOKiK podjął tak surowe środki. To poważna kara, która może mieć duże konsekwencje dla Krajowego Projektu Energetycznego. Jednak jest to również istotne ostrzeżenie dla innych firm zajmujących się instalacją paneli fotowoltaicznych. Ważne jest przestrzeganie praw konsumentów i uczciwość w stosunku do klientów. Instalacja paneli fotowoltaicznych to inwestycja, która może przynieść wiele korzyści ekologicznych i finansowych. Warto jednak wybierać sprawdzone i uczciwe firmy, aby uniknąć potencjalnych problemów. W końcu nasze pieniądze i nasze prawa są ważne. I to już koniec informacji na dzisiaj. Mam nadzieję, że byliście zainteresowani tym tematem. Do zobaczenia następnym razem.